W tym odcinku z Mileną będziemy ważyli boostery. Mamy wagę jubilerską, bardzo taką dokładną, perfekcyjną. Będziemy chcieli właśnie sprawdzić, czy to jest prawda, że boostery z kartami rzadkimi, ultra rzadkimi ważą więcej niż boostery bez takich kart. A do tego posłuży nam Build and Battle Stadium z rozszerzenia Scarlet and Violet. Mamy tutaj kilkanaście boosterów, chyba jedenaście, więc będzie co ważyć. Mamy tutaj dwa takie battle boxy, w których znajdują się talie plus boostery. I w takich właśnie pudełeczkach występują po jednej z czterech kart promocyjnych. Dodatkowo w samym tym opakowaniu są jeszcze trzy boosterki. Mamy sto dwadzieścia jeden kart energii. Opening trochę taki outletowy, ponieważ to jest coś, co było już otwierane, sprawdzane, dotykane.
Co to outlet?
Ponieważ ten zestaw omawiałem na filmie, na poradniku, jak kolekcjonować karty Pokémon i tam właśnie ten zestaw był otwierany. A tak to wygląda. Karty energii. No karty energii, słuchajcie, nie będziemy otwierali, bo to nie ma sensu. Tu po prostu są karty energii, tak, z, ze Scarlet and Violet. Dodatkowo mamy tu już... Nie, Gyarados, <laughs> słuchajcie, nie jest częścią tego zestawu. <laughs> To Milena sobie zrobiła, widzę, <laughs> żarty. <laughs> No tu mamy trzy boosterki, tak?
Jeśli zauważyliście, zauważyliście to, to, to półkę, to na pewno dowiedzieliście się, że to musiało gdzieś zniknąć.
Kostki obrażeń. No i te znaczniki stanu.
Wcale maly. Nie było Quaquawela, jest Quaquaval.
No i o, Milena, to ci się udało.
Chodź go tutaj nie.
I w takim boksiku mamy dodatkowo właśnie cztery boostery, czyli łącznie tu mamy osiem boosterów do ważenia, plus te trzy boosterki. Ech. <laughs> Plus te trzy boosterki łącznie będziemy mieli, słuchajcie, jedenaście boosterów do zważenia.
Hej, ty się nic nie ważysz.
No. Cztery boosterki.
Ta waga nie chce ważyć.
Jakiś tam przewodnik po Scarlet and Violet. I mamy właśnie kartę tutaj promocyjną. Pierwsza nasza promocyjna karta to będzie Quaquaval. I tu właśnie widzimy ten oryginalny stempelek Scarlet and Violet. Bardzo ładnie to wygląda. Ja bardzo lubię te karty właśnie z tych boksów, bo mają te stempelki właśnie fajne. No a poza tym, no to tu mamy, słuchajcie, karty energii. No i tu mamy ogólnie tą, tą talię, tak? Czyli na tej talii sobie można tam już budować, jak ktoś chce, może sobie budować już y, swoją pierwszą talię. No i tutaj będziemy mieli kolejne cztery boostery.
Ale nuda, o nie. Ja,
Cztery boosterki dla Milenki. Halo, manufaktura, proszę. No i tu mamy hawluchę ze stempelkiem Scarlet and Violet.
Ja moja ma.
Proszę zobaczyć, ładnie to wygląda. No i standardowo mamy tutaj y, ileś tam kart energii. No i karty, prawda, do stworzenia
Ja ma, ja ma, ja ma, ja ma.
swojej pierwszej talii.
Lecę na Jamajkę.
Mamy tutaj jedenaście boosterów. No nie jest to mało boosterków, słuchajcie, bo to jest potężna ilość tak naprawdę zabawy. No i będziemy ważyć je. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. WAŻYMY pierwszy booster.
To jest ciężki czy lekki?
dwadzieścia dwa siedemdziesiąt. Nie wiem. Proszę bardzo. Już. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt siedem. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt siedem. dwadzieścia dwa sześćdziesiąt. No to widzimy, że standardowa waga to jest dwadzieścia dwa sześćdziesiąt, czyli w tamtym boosterze prawdopodobnie, słuchajcie, coś, coś, coś może być.
Fotka tutaj butel ze złotą kartą.
Kolejny boosterek. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Kolejny boosterek.
To to proszę, ja cię będę je odlepiać.
dwadzieścia dwa czterdzieści trzy, dwadzieścia dwa.
To to ja zapisywać?
Możesz.
To co mam wpisać?
dwadzieścia. Co? Tak, taki, taki lekki? Ty, faktycznie. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć. Milenka. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt osiem.
Siekiera.
dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, dwadzieścia dwa pięćdziesiąt osiem.
No, żeby się...
Ten był najlżejszy. dwadzieścia dwa dziewiętnaście.
Dziewięć... Nie!
Mamy zważone wszystkie boostery i ja proponuję zacząć od, od tego, od tych naj, najlżejszych.
Okej, otwieram booster dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt.
Mhm. dziewiętnaście.
To chyba przez...
Kodzik pokaż i podrzyj. Daj. <laughs> Gryzoń. No i zobaczmy.
Jeśli będzie tam ultra karta, to jest na odwrót, prawda?
Mhm. No zobaczymy.
Choć powinno nie być. I w każdym boosterze będzie karta o, do, o cenniejszej wartości, prawda, tato?
Mhm. No.
Ta!
Klauf. No to wiemy, że tutaj nic nie było. A ten waży dwadzieścia dwa gramy i czterdzieści trzy gramy. Czyli jak to tam się to liczy? Kurczę. Zaraz się w- <laughs> okaże, że ja w ogóle nie pamiętam już ułamków.
No bo tak dawno tego nie robiłaś.
No.
Kod.
Pokaż kodzik i podrzyj.
Lateral. Sangos.
Tam jest karta holo chyba.
Mówisz?
Tak.
Hmm.
No bo widzę tam holo, tam jest karta holo. <gasps> Nie!
Wow!
Ale miejsce małe.
Spidops E X! Nie mamy takiego Spidopsa.
Mamy czy nie mamy?
Słuchajcie, boosterek ważył dwadzieścia dwa czterdzieści trzy i mamy pierwszą kartę ultrarzadką. Kolejny booster waży dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Sprawdzamy, co tu będzie.
Mam tam jedną kartę.
dwadzieścia dwa pięćdziesiąt.
Może coś tam będzie.
Może, no, skoro w, w, w lżejszym był
Jak będzie tam karta, a jeśli będzie tam karta, która nie będzie full artem, to znaczy, że nic.
pierwszy, o, dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery. Mhm.
Mm, kodzik.
No lecimy. Zobaczymy, co to będzie. I tu mamy dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery. Czy przy dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery coś będzie, to zaraz się przekonamy. Nie ma nic.
Fajny kolor.
dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć.
I jakoś to nam idzie słabo, prawda?
No jakoś słabo i się okaże, że ważenie boosterów, słuchajcie, to jest po prostu mit tak naprawdę. I tu mamy dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć.
I pozablana i karta energii.
Mm.
Właśnie teraz muszę przekładać.
Czy dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć to będzie jakaś szczęśliwa karta? Pierwszy rewers, drugi rewers i Armarouge. Niestety. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt siedem. Czy tam będzie jakiś wyważony drop?
Karta pachnie na zwykłą.
I tu mamy dwadzieścia dwa pięćdziesiąt siedem. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt siedem, tak? Chyba tak. Czy tam coś będzie? Drugi, drugi rewers i <laughs> Pawmot.
Dziwny booster.
dwadzieścia dwa pięćdziesiąt osiem. Czy w tym boosterku będzie jakiś szczęśliwy drop? Bo na razie, słuchajcie, otworzyliśmy prawie połowę i mamy tylko jeden drop E X-owy.
Ta, tata, ale tata.
dwadzieścia dwa pięćdziesiąt osiem.
A czy ty włączyłeś nagrywanie?
Pająk. Riolu. Maragato. No czy będzie tutaj jakiś drop? Pierwszy rewers, drugi rewers i pół, nic. Słuchajcie, to jest jeden z naszych najgorszych openingów chyba. Tu mamy dwadzieścia dwa pięćdziesiąt dziewięć.
To jest.
Mhm.
Mam nadzieję, że to nie będzie z drugiej złotej energii.
Ja to myślę, że tutaj nic nie będzie.
Z drugiej energii.
Ja myślę, że tu będzie kolejny pusty booster.
Kodzik?
No i tu lecimy dwadzieścia dwa sześćdziesiąt. Czy tutaj coś będzie? Się zastanawiam. No ale na to wygląda, że te ważenie boosterów to tak naprawdę mm, to jest jakaś ściema, no.
Ściema. A jak niektórym się to uda, to to jest nie fair.
Bo ilość tej farby może być tak naprawdę, no, wahać się tam w tych mikrogramach. dwadzieścia dwa sześćdziesiąt cztery, coraz wyżej. A został nam ten najcięższy, dwadzieścia dwa siedemdziesiąt. Zobaczymy, czy w tym coś będzie.
A ja myślałam, że to jest ten jest.
Pierwszy rewers, drugi, aha, i Slowbro drugi.
To musi być jakaś ultra rzadka karta. No bo widziałam kartę, coś, jakiś hologram. Wtedy ja teraz pójdę do tej ultra karty.
Hmm. Ostatni nasz booster, najcięższy. I ja się zastanawiam, czy, czy będzie tam coś.
Ja też.
<laughs> Koraidon. Słuchajcie, no i jakie podsumowanie jest?
Daj mi jeszcze jeden booster.
A z czego mam ci dać jeszcze jeden booster?
Z czegokolwiek.
Nie mam, Milenko.
To.
Co ja mogę powiedzieć?
To, to, to.
Że ważenie boosterów to tak naprawdę jest mit.